Witam wszystkich. Tym razem wkraczamy do świata termografii. Wpadliśmy na pomysł, aby przygotować dla Was serię recenzji urządzeń termograficznych, które mają coraz więcej zastosowań w codziennym życiu. Dzisiaj z wielką przyjemnością mogę przedstawić Wam najmniejszą kamerę termograficzną na świecie. A mowa dokładnie o Hikmicro Mini dwa Plus. Zajmiemy się jej recenzją i testem. Porozmawiamy o tym, w jakiej dziedzinie może najbardziej się przydać. Ale zanim to zrobimy, szybkie info. Na stronie elektromaniacy kropka p l i epasjonaci kropka p l możecie skorzystać z promocji właśnie na urządzenia termograficzne. Dlatego spieszcie się i skorzystajcie z tej promocji, ponieważ jest do końca marca. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z naszymi recenzjami. A już przed nami recenzja najmniejszej kamery termograficznej na świecie. Zapraszam. Pudełko kamery termograficznej Hikmicro dwa Plus jest starannie zaprojektowane i zawiera wszystkie niezbędne akcesoria, które umożliwiają użytkownikowi pełne korzystanie z urządzenia. Oto co znajdziesz w pudełku. Instrukcja obsługi. Dokładna instrukcja obsługi w formie książki z językiem polskim, która przewodniczy użytkownikowi przez proces konfiguracji i korzystania z kamery. Kabel U S B. Kabel służący do ładowania kamery oraz do przesyłania danych z urządzenia do komputera, a także służący jako przedłużenie widoczności kamery. Etui ochronne. Zapewnia dodatkową ochronę dla kamery podczas transportu oraz przechowywania. Kamerę termograficzną Hikmicro Mini dwa Plus. Główne urządzenie, które jest sercem zestawu. Kompaktowa konstrukcja, solidnie wykonana, gotowa do pracy w terenie. Dzięki kompletnemu zestawowi akcesoriów w pudełku możecie natychmiast rozpocząć korzystanie z kamery termograficznej Hikmicro Mini dwa Plus bez konieczności dokupowania dodatkowych elementów.
Aplikacja Hikmicro Viewer to idealne uzupełnienie kamery termowizyjnej Hikmicro Mini dwa Plus. Dzięki apce możemy oglądać obraz termiczny na żywo z kamery Mini dwa Plus na swoim smartfonie lub tablecie, sterować parametrami kamery, takimi jak paleta kolorów, czułość termiczna i zoom z poziomu aplikacji. W celu późniejszej analizy lub udostępnienia materiałów dalej możemy nagrać obraz i filmy termiczne. W apce możemy użyć także zaawansowanych narzędzi do analizy obrazu termicznego, takich jak tworzenie profili temperatury i nakładanie obrazów. Stworzone raporty możemy wygenerować i zapisać w formacie P D F z wynikami pomiarów i analizy. Hikmicro Viewer daje nam również możliwość zaktualizowania oprogramowania kamery Mini dwa Plus bezpośrednio w apce. Dodatkowe funkcje aplikacji Hikmicro Viewer przydatne właśnie z kamerą Mini dwa Plus. Tryb kalibracji. Użyj funkcji kalibracji, aby zyskać dokładne pomiary temperatury, galeria, przechowanie i przeglądanie nagranych obrazów i filmów termicznych, no i same ustawienia, dzięki którym możemy dostosować ustawienia aplikacji do swoich potrzeb. Jakie dodatkowe korzyści z korzystania z tej aplikacji? To przede wszystkim łatwość obsługi. Ma intuicyjny interfejs. Aplikacja sprawia, że jest łatwa w obsłudze, nawet dla początkujących użytkowników. Ma szeroki zakres funkcji, które umożliwiają pełne wykorzystanie możliwości kamery. Mobilność. Aplikacja jest dostępna na urządzenia z systemem Android, co zapewnia mobilność i możliwość pracy w terenie. Aplikacja jest dostępna bezpłatnie. Hikmicro Mini dwa Plus to narzędzie, które może być przydatne dla różnych grup osób oraz w różnych dziedzinach. Dla inżynierów budownictwa kamera ta może być nieocenionym narzędziem do przeprowadzania inspekcji izolacji termicznej budynków, wykrywania mostków termicznych oraz monitorowania instalacji H V A C. Dla techników zajmujących się elektroniką kamera ta może być narzędziem do diagnostyki usterek, kontroli temperatury komponentów elektronicznych oraz monitorowania przegrzewających się elementów.
Dla pasjonatów przyrody kamera ta może być używana do obserwacji zwierząt w nocy oraz do monitorowania gniazd ptaków. Wykorzystanie kamery termograficznej do śledzenia migracji nocnych owadów, co może być pomocne dla badaczy zajmujących się ekologią roślin. Dla osób zainteresowanych nowinkami technologicznymi kamera ta może stanowić fascynujące narzędzie do eksperymentowania z różnymi zastosowaniami termografii w codziennym życiu. Na przykład wykorzystać kamerę termograficzną do badania wzajemnego oddziaływania ciepła między ciałami ludzkimi, co może posłużyć do lepszego zrozumienia reakcji organizmu na różne bodźce zewnętrzne. Zalety Hikmicro Mini dwa Plus. Kompaktowa i lekka konstrukcja, kamera jest łatwa do przenoszenia i używania w terenie. Wysoka rozdzielczość obrazu, czujnik dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa pikseli generuje szczegółowe obrazy, umożliwiając identyfikację kluczowych detali. Szeroki zakres temperatur. Pomiar temperatury w zakresie od minus dwudziestu stopni do trzystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza czyni kamerę wszechstronnym narzędziem do pracy w różnych warunkach. Intuicyjny interfejs. Łatwy w obsłudze interfejs użytkownika z ekranem dotykowym i ergonomicznym układem przycisków usprawnia nawigację i dostęp do funkcji. Mini dwa Plus oferuje szeroki wachlarz funkcji takich jak tryb obrazu w obrazie Picture in Picture, paleta kolorów, Fusion, czyli łączenie obrazu termowizyjnego z widzialnym, pomiar temperatury punktowej, obszarowej, liniowej i profilowej, algorytm A G C, automatyczną regulację wzmocnienia, funkcję D D E, czyli cyfrową poprawę szczegółów, nagrywanie wideo i zdjęć w wysokiej rozdzielczości, łączność Wi-Fi i Bluetooth, możliwość sterowania kamerą z poziomu smartfona. Do tego należy dodać jeszcze długi czas pracy baterii. Kamera może pracować do czterech godzin na jednym ładowaniu. Atrakcyjna cena w porównaniu do innych kamer termowizyjnych o podobnych parametrach Hikmicro Mini dwa Plus jest oferowana w przystępnej cenie. Wady Hikmicro Mini dwa Plus. Niższa rozdzielczość w porównaniu do innych modeli. Czujnik dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa pikseli może nie być wystarczający dla użytkowników potrzebujących maksymalnej szczegółowości obrazu.
Kolejna rzecz to brak wbudowanego wyświetlacza eyepiece. Utrudnia to obserwację obrazu termograficznego w jasnym świetle słonecznym. No i na sam koniec ograniczona funkcjonalność aplikacji mobilnej. Aplikacja mogłaby oferować więcej funkcji i opcji konfiguracji kamery. Dziękuję za obejrzenie recenzji. Mam nadzieję, że o wiele łatwiej będzie podjąć decyzję o zakupie kamery termograficznej Hikmicro Mini dwa Plus. Przypominam, że na stronie elektromaniacy kropka p l i e-pasjonaci możecie zgarnąć urządzenia termograficzne o wiele taniej niż dotychczas. Pamiętajcie, że promocja trwa do końca marca. Nie spóźnijcie się i skorzystajcie. Zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco z nowinkami technologicznymi i elektroniką. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy o jeszcze wyższym poziomie pomiaru termografii.